Nauczyciele, jaka była najbardziej wstrząsająca rzecz, jaka odkryliście o uczniu? Uczę biologii w siódmej klasie. Był taki chłopak, Kuba. Codziennie siedział pod moją salą już o 6 rano. Lekcje zaczynały się dopiero o 8. Zawsze czekał cicho z małym porwanym plecakiem, aż otworzę drzwi. Myślałem, że rodzice odwożą go wcześniej do pracy. Ale po kilku tygodniach zaczęło do mnie docierać coś innego. Kuba nigdy nie miał kasy na obiad, nigdy nie przynosił podpisanych zgód na wycieczki. Ciągle te same pogniecione spodnie i szara koszulka. Plecak wyglądał jak po wojnie. Inni nauczyciele mówili, że przysypia na lekcjach. Ja go prawie nie zauważałem, bo był tak spokojny. Siedział w rogu, nie odzywał się, nie zadawał pytań. Po prostu był. Pewnego wtorku musiałem być w szkole wcześniej, bo szykowałem doświadczenia. Była 5:45, ciemno na korytarzu. Idę z kawą i nagle widzę, jak ktoś wychodzi ze schowka obok sali gimnastycznej. To był Kuba. Od razu włączył mi się tryb nauczyciela. Co ty tam robisz? Wiesz, że uczniowie nie mogą? I wtedy zauważyłem. Poduszka, zwinięty koc, pusta paczka chipsów. Kuba zamarł. Twarz zrobiła mu się biała jak kreda i zaczął płakać. Nie takie wymuszone łzy, tylko ciche, prawdziwe. Kuba, co się dzieje? Spytałem szeptem. Nic nie odpowiedział, tylko trząsł się. Otworzyłem drzwi szerzej. W środku wyglądało to jak mały pokój. Poduszka to był zrolowany ręcznik. Koc to cienka folia ratunkowa z gabinetu pielęgniarki. Za detergentami pochowane krakersy, pusta butelka wody. Ile już tu śpisz? Zapytałem. 2 miesiące. Wydusił w końcu. Serce mi pękło. 12-latek mieszkał w schowku 2 miesiące i nikt nie wiedział. Potem opowiedział mi całą historię. Mama została wyrzucona z mieszkania. Przenosiła się od faceta do faceta, czasem motel. Często mówiła mu, radź sobie sam, więc radził. Wchodził bocznymi drzwiami, które się nie domykały. Mył się w szatni przed lekcjami. Jadł resztki z tac po obiedzie. Woźny, pan Marek wiedział, ale nic nie powiedział, bo sam kiedyś był bezdomny. Chciałem od razu zadzwonić po opiekę społeczną, ale Kuba błagał, żebym tego nie robił. Bał się, że trafi do strasznej rodziny zastępczej, więc poszliśmy inną drogą. Z psychologiem szkolnym załatwiliśmy mu darmowe śniadania i obiady, a kółko korepetycyjne było po prostu bezpiecznym miejscem, żeby mógł zostać po lekcjach. Psycholog znalazł jego ciotkę w Gdańsku. Od miesięcy próbowała przejąć opiekę, ale nie wiedziała, gdzie jest. Mama zniknęła z nim bez śladu. 3 tygodnie papierów i telefonów i udało się. Kuba pojechał do ciotki. W dniu wyjazdu przytulił mnie tak mocno, że aż brakło mi tchu. Dziękuję, że nie złościłeś się o ten schowek.